Cześć! Dzisiaj mam dla Was coś, co jest naprawdę fascynujące. To mało znany test psychologiczny, który został zaprojektowany, żeby mierzyć coś, co nazywa się dynamizmem charakteru. Co to w ogóle jest? No cóż, właśnie po to tu jesteśmy, żeby się dowiedzieć. Zanurzmy się w tym razem. I to jest właśnie nasze pytanie przewodnie. Ale zamiast szukać jakiejś suchej definicji w słowniku, zrobimy coś o wiele ciekawszego. Spróbujemy odkryć znaczenie tego pojęcia, analizując samo narzędzie, które miało je mierzyć. Naszym głównym materiałem dowodowym jest właśnie test Mazurowskiego. Przejdziemy przez jego pytania, żeby zrozumieć, jaki model człowieka, jaka filozofia osobowości się za tym wszystkim kryje. Co autor tak naprawdę chciał zbadać każdym z tych pytań. Okej, to zacznijmy od absolutnych podstaw. Wygląda na to, że cały ten test opiera się na jednej fundamentalnej zasadzie, a mianowicie na zarządzaniu osobistą energią. To jest jakby ten pierwszy, najważniejszy wymiar, który test próbuje uchwycić. I to jest, słuchajcie, naprawdę ciekawe. Już pierwsze pytanie w teście ustawia całą grę. Pyta wprost, czy czyjaś naturalna tendencja to gromadzenie, czy może rozpraszanie. Innymi słowy, czy dany charakter działa bardziej jak chomik, który wszystko zbiera do norki, czy może jak fontanna, która ciągle tryska na zewnątrz.
Ale uwaga, to nie jest tylko jedno pytanie. Ta sama zasada jest sprawdzana na różne sposoby w różnych życiowych sytuacjach. Weźmy na przykład pieniądze. Czy jest to skąpstwo, czyli gromadzenie, czy może hojność, czyli rozpraszanie. To samo z pamięcią. Czy ktoś skupia się na zgromadzonych, trwałych sukcesach z przeszłości, czy raczej na ulotnych, bieżących chwilach. Widać tu jasno, że test szuka po prostu pewnego spójnego wzorca w tym, jak zarządzamy swoimi zasobami.
Dobra, mamy już ten wewnętrzny silnik energetyczny. Przejdźmy teraz do tego, jak dana osoba wchodzi w interakcję ze światem na zewnątrz, ze społeczeństwem, prawem, no i oczywiście z innymi ludźmi.
To jest jedna z możliwych odpowiedzi w teście na pytanie o stosunek do prawa państwowego. No przyznajmy, jest dość prowokacyjna. Od razu pokazuje nam jeden z biegunów, postawę, gdzie własna wola jest po prostu ważniejsza niż jakiekolwiek odgórne zasady.
A to kolejny mocny cytat, tym razem z pytania o relacje. Tutaj już nie ma żadnych wątpliwości co do preferowanej strategii. Jest nią absolutna dominacja i kontrola nad innymi. I test w genialny sposób zestawia tę potrzebę dominacji z drugą, równie silną potrzebą, potrzebą całkowitej osobistej wolności. To nie jest więc tylko kwestia tego, czy ktoś lubi być liderem, czy nie. Nie, nie. To są dwie fundamentalnie różne strategie społeczne. Albo tworzenie systemów, w których się rządzi, albo unikania jakichkolwiek systemów, które mogłyby nas ograniczać.
Test drąży ten temat dalej. Pyta wprost, jak dana osoba wywiera wpływ na otoczenie. Zobaczmy na to spektrum metod, od całkiem racjonalnych argumentów, przez presję psychologiczną, aż po, no cóż, czystą siłę. To pokazuje, że test nie ocenia tych postaw jako dobre czy złe. On po prostu mapuje, z jakiego zestawu narzędzi ktoś najchętniej korzysta.
Zbadaliśmy już, jak zarządzana jest energia i jak wyglądają relacje ze światem. No to teraz czas zajrzeć do środka i zadać pytanie, dlaczego? Co jest tym wewnętrznym napędem? Co tak naprawdę daje satysfakcję?
To pytanie, które pojawia się w teście, jest w gruncie rzeczy pytaniem o, nazwijmy to, osobisty system operacyjny. Co sprawia, że w ogóle chce nam się podejmować jakiekolwiek działania, co nas pcha do przodu.
No i test podsuwa tu kilka naprawdę fascynujących opcji. Czy liczy się przede wszystkim rezultat, czyli czysta efektywność, a może sama chwila, spontaniczność działania? A może skupienie pada na procesie, na systematyczności, na tym, żeby wszystko było jak należy, albo na tym, jak to wszystko wygląda z zewnątrz, czyli na efektowności. To świetnie pokazuje, że ten sam cel można realizować z totalnie różnych pobudek.
A co sprawia nam prawdziwą frajdę? To są właśnie te wewnętrzne silniki, które decydują o tym, co daje nam poczucie spełnienia. Dla jednych będzie to zaprowadzanie porządku, dla innych konkretne, materialne zdobycze. Jeszcze inni czerpią radość z samego faktu, że coś się dzieje, z działania, a niektórzy z możliwości popisania się przed innymi.
Dobra, pozbierajmy te wszystkie elementy do kupy. Mamy zarządzanie energią, strategie społeczne i wewnętrzne motywacje. Spróbujmy teraz złożyć to w jedną całość i odpowiedzieć wreszcie na nasze pytanie z samego początku.
A więc dynamizm charakteru w ujęciu tego testu to nie jest jakaś jedna cecha typu dynamiczny albo statyczny. To jest złożony, wielowymiarowy portret. To jest opis osobistego silnika, systemu nawigacji w świecie i wewnętrznego kompasu wartości. Wszystko to razem tworzy absolutnie unikalny profil operacyjny.
Co nam to wszystko mówi o samej koncepcji charakteru według Mazurowskiego? Po pierwsze, że charakter to po prostu sposób, w jaki zarządzamy swoją energią. Po drugie, nasze interakcje z innymi to świadome albo i nie strategie. I co chyba najważniejsze, ten test wcale nie szufladkuje. On raczej tworzy szczegółowy profil, który pomaga zrozumieć całą złożoność ludzkiej natury.
I na koniec takie pytanie do refleksji. Gdyby chcieć stworzyć dzisiaj własny test do mierzenia charakteru, na jakich fundamentalnych pytaniach i wymiarach należałoby się oprzeć? Dziękuję za tę wspólną analizę. Do usłyszenia.